Słuchajcie, napijemy się tego tutaj. Nie mogę się doczekać smaku. Dobra, ale nie pokazałem wam, gdzie jesteśmy w ogóle. Chodźcie, tutaj jest morze.
You got a smile that makes the sun rise. You.
Witajcie w nowym vlogu. Jak pamiętacie, wczoraj zatrzymaliśmy się tutaj na tym parkingu przed kempingiem. Pan, z którym Kasia wczoraj rozmawiała, okazał się właścicielem tego kempingu i pozwolił nam tutaj spać przez noc. Powiedział również, że rano nam otworzy bramę, będziemy mogli sobie iść tam nad morze, zobaczyć, jak jest. Ale powiem wam, najciekawsze jest to, że dzisiaj, kiedy on przyjechał do pracy, zaprosił nas na kawę do recepcji. No i spędziliśmy z nim dwie godziny czasu. Zapytałem go, które kempingi mogą być tutaj otwarte na Chalkidiki. Powiedział, że wszystkie są zamknięte, ale jeszcze podzwoni. No więc dzwonił po swoich znajomych, bo tutaj się wszyscy znają. No i okazało się, że wszystkie kempingi na Chalkidiki są pozamykane i musimy jechać dalej. I co, tak fajnie nam się rozmawiało, że zapytałem, czy mogę sfilmować ten kemping i pokazać wam, jak on wygląda. Kemping nazywa się Ouzouni Beach. I chodźcie, zobaczymy na plażę. Tam jest morze, jedzie się tą dróżką aż do końca, tam jest druga brama. No i tak idę, idę, ale pokażę wam, bo tutaj są wjazdy do parceli. Parceli jest ponad sto pięćdziesiąt, tak one wyglądają. Są całkiem przestronne, także myślę, że nawet dziewięciometrowa przyczepa tutaj się zmieści. Ale najlepsze parcele to chyba są tutaj, z widokiem na morze. Także jakbyście przyjechali, to weźcie sobie taką. Z okna będziecie mieli piękny widok na plażę. Także jak widzicie, bardzo ładne miejsce. A my wychodzimy przez bramę. Pan nam tutaj otworzył, powiedział, że możemy się z dziećmi pobawić na plaży. Powiedział, że tydzień temu przyszedł tutaj wielki huragan i wszystkie te śmieci wywalił na plażę. Ale ogólnie tu jest bardzo czysto, bo oni to sprzątają. Także mamy morze Egejskie, musimy je dotknąć. Chodź tu, morze Egejskie. Piękne. Ej, ciepła woda. Nawet by można było się wykąpać. Tam w oddali jakie piękne czerwone klify. No i jak widzicie, te dwie plaże, ta i tamta, są właśnie od kempingu, a potem już są jakieś prywatne tereny i nie ma plaży. Także bardzo fajnie. Jest deptak. Pójdę pokazać wam jeszcze sanitariaty. No szkoda, że tutaj się nie możemy zatrzymać. Miejsce bardzo ładne, no ale wiadomo, pan już wszystkie krany pozakręcał, odłączył prąd. Wszystko jest tutaj pozamykane, więc, więc wiemy, jaki to jest problem, żeby to wszystko uruchomić na nowo. I tutaj dochodzimy do pierwszego budynku, w którym jest zmywalnia. Zapytałem pana, czy mogę tutaj ponagrywać trochę. Zgodził się, powiedział, że nie ma problemu. Także zobaczcie, tutaj są zmywalnie. Tutaj mamy nierdzewny stół. Tutaj również. I w tych kuchniach nie można przyrządzać ryb ani ośmiornic. Tam będzie jeszcze jedno miejsce, gdzie to można robić. Tutaj tego się nie robi. Tu jest zamrażarka, więc jak złowicie rybkę, to możecie sobie ją zamrozić. Dwie lodówki, jedna, druga. No i maszynki do gotowania. Są również piekarniki. Także spoko, jakbyście chcieli sobie rybkę upiec, to nie musicie mieć piekarnika w kamperze czy w przyczepie, tylko robicie to tutaj.
Dobra, idziemy dalej. Tu wyszedłem, ale teraz wam pokażę zlewnię, bo jest po drodze. Zlewnia jest bardzo fajna. Zlewnia wygląda tak. Piękna, żółta ramka. A tutaj jest chemical toilet. Również jak widzicie wysoki standard. Idziemy dalej. Tutaj jest drugi budynek, ale jeszcze w tym pierwszym, tylko po drugiej stronie, są pralki. Tutaj pan ma, jak widzicie, magazyn chwilowo, ale tutaj jest jedna pralka. Jest praleczka, piękna. Tutaj jest suszarka. No i tutaj jeszcze są dwie, dwie pralki. No, wystarczy wrzucić monetę. Jak na wszystkich kempingach wrzucasz monetę i możesz prać. Teraz idziemy do tego drugiego budynku i tutaj zobaczcie, tu jest specjalne miejsce do krojenia ryb, do przyrządzania ośmiornic. Także takie rzeczy trzeba robić tutaj na zewnątrz. Jest do tego specjalny stół. Naprawdę bardzo ładne miejsce. A ubikacje i łazienki są tutaj. Tak to wygląda. Co najważniejsze, jest toaleta dla dzieci. Także tutaj dzieciaczki mogą się myć. Jest malutki kibelek. Jest malutka umywalka. No i dwa rodzaje ubikacji. Jedna taka, jak kto lubi, na skoczka, a druga taka. Idziemy dalej. Tutaj również. Prysznice wam pokażę. Prysznice wyglądają tak. Ale jeszcze jest tutaj fajne pomieszczenie dla małych dzieci, dla takich niemowlaków. Jest wanienka i tutaj możecie właśnie wykąpać swoje bobaski. Jest też przewijak. Także bardzo fajne miejsce, bardzo mili ludzie. Z czystym sercem mogę polecić Ouzouni Beach, ale jak widzicie, tylko w sezonie, niestety w zimę jest pozamykane wszystko. A my będziemy się zbierać do dalszej drogi. Musimy jechać do miasta Wolos, ponieważ tam podobno jest jeden kemping, który jest czynny cały rok. Więc chodźcie, zbieramy się. No i przyszliśmy jeszcze na plażę, bo dzieciom obiecałem, że się tutaj pobawimy. Także zabraliśmy gumiaki. Szymek coś złowił. Co tam masz, Szymek?
Nic.
Nic. Słuchajcie, ale o jednym wam nie powiedziałem. Dzieci tam sobie łowią, bo Kasia zauważyła, że tutaj na każdej parceli jest doprowadzona woda. Także byłoby fajnie tutaj stać. Zobaczcie, przy każdej parceli jest kranik z wodą. Można się podłączyć, tam też. Tutaj również. No i zobaczcie. Kontakty takie. No fajnie by tu było. Ale cóż, takie życie. Jak zamknięte, to zamknięte. Ale fajne te glony, zobaczcie, takie sianko. Uuu. Można by było z tego ognisko zrobić.
Realize, and that's what made me fall in love. 'Cause you got style, the way your body makes my heart beat sound. It's a
Dobrze, zamkniemy bramę, żeby nikt nie wszedł. Pan właściciel dał nam również fajne ulotki. Tutaj mamy mapę Chalkidiki z różnymi atrakcjami. Zobaczmy, co tutaj można zobaczyć. Jakąś piękną jaskinię, jakieś posągi. Tutaj są te klasztory tych zakonników w górach. Piękne plaże. No, no takie rzeczy nas ominą niestety. Tutaj również piękna plaża. Aha, tutaj broszurka właśnie tego kempingu. I zobaczcie z góry, jak to wygląda. Jest mnóstwo właśnie parceli. My stoimy tutaj i tak to wygląda. A tamto? Tutaj jest cennik. Jakbyście chcieli, to wam pokazuję. Za dzieci od dwóch do dziesięciu cztery pięćdziesiąt. Za dorosłego sześć pięćdziesiąt euro. Aha, place A, czyli pewnie przy morzu szesnaście euro. Place B dziewięć euro. Car, jeden samochód za darmo. Drugi samochód trzy dwadzieścia euro. Aha, no i jeszcze jedna cenna informacja. Kemping respektuje kartę Axi. Także z tą kartą, my ją akurat mamy, byśmy mieli osiemnaście euro za dzień. No, tylko nie wiemy, czy za dzieci byśmy musieli płacić. Tam w broszurze pisało, że chyba dzieci do pięciu lat za darmo z kartą Axi, czyli byśmy musieli za Anię i za Nadię zapłacić po cztery pięćdziesiąt razy dwa to dziewięć euro, czyli osiemnaście plus dziewięć to by było dwadzieścia siedem za dzień. No więc co, moi drodzy, odjeżdżamy. Samochodem najpierw wyjadę w tamtą uliczkę i dojadę przyczepą moverem, ponieważ pan mówił, że tutaj ten narożnik jest bardzo niebezpieczny i ludzie na styk tutaj się mieszczą, więc ja to muszę zrobić na dwa razy.
Can't you see I want you? I believe, 'cause I want you here with me. I'm gonna go crazy. I'm gonna go crazy for love.
Zestaw podłączony, pożegnamy się jeszcze z gospodarzem i będziemy ruszać. Mam nadzieję, że przez ten czas nikt tutaj tą uliczką nie będzie chciał przejechać.
You read my mind, but I can see that you don't realize, and that's what made me fall in love. 'Cause you got style, the way your body makes my heart beat sound. It's
Jesteśmy w Wolos. Proszę Państwa, dojechaliśmy na kemping. Przed chwilą przed nami jeszcze jeden kamper wjechał, więc pani pojechała meleksem powiedzieć mu, gdzie ma się postawić. I my teraz czekamy na nią. Ona po nas wróci i też nas zaprowadzi na miejscówkę. Jest godzina dwudziesta. Jesteśmy obok miasta Wolos. To jest taka środkowa Grecja. Jutro wam pokażemy, jak ten kemping wygląda, a na razie jedziemy się tylko ustawić. Powiem wam jeszcze taką ciekawostkę, że z Rawicza
Ale dlaczego?
aż do tego miejsca, do pierwszego kempingu, który jest otwarty w Grecji, zrobiliśmy dwa tysiące trzysta siedemnaście kilometrów. Czyli tyle trzeba pokonać z Wielkopolski, żeby ustawić się w Grecji. Wjeżdżamy, moi drodzy, mamy mocno z górki i wybraliśmy miejsce nad samym morzem.
Kasia właśnie dostała es em es a z Grecji, że mamy być na kwarantannie jeden dzień.
Tak, z powodu kowida, no, że, że przybyliśmy.
Ale super, że jeden dzień.
No, dobrze, że nie czternaście.
Bezpiecznie.
Tutaj jest hotel. W ogóle to miejsce się nazywa Sikia, Camping Sikia. Pani powiedziała, żebym tutaj uważał.
Your destination is on the right.
Pani powiedziała, żebym uważał na ten narożnik tutaj. A ja sobie chyba już tutaj odłączę przyczepę. Dobra, do zobaczenia jutro. I witajcie w nowym dniu. Zobaczcie, mamy miejscówkę fajną. Tak ona wygląda. Powiem wam, że miałem troszeczkę problem ustawić się między tym drzewem, bo tam jest jeszcze dyszel, a tym drzewem. Ale tak długo kręciłem prawo, lewo, zobaczcie nawet po śladach. Tak długo robiłem prawo, lewo, prawo, lewo, taką eskę, aż wjechałem i przyczepa prosto stoi. Także super miejsce w słoneczku. W nocy spaliśmy tutaj, jak widzicie nawet ślady są, ale do końca nie wiedzieliśmy, czy chcemy to stanowisko, czy tamto. Tamto jest troszeczkę większe. No i jak widzicie, jest więcej słońca. Dopiero dzisiaj się o tym przekonaliśmy. Samochód jest jeszcze tu, za chwilę przejadę, ale najpierw rozłożę matę i może później przedsionek. Powiem wam, że tak jak ustawiłem przyczepę, tak już nic nie robiłem. Na poziomicy kropeczka na samym środku jest zero zero, także tylko podpory wysunąłem. Nie musiałem najeżdżać na deski. No i co? Cieszę się z tego powodu. Na tą podróż do Grecji dostałem również matę od Cargo. Także mamy świeżutką matę przed przyczepę. Rozłożymy ją teraz. Tak ona wygląda. Jest to mata firmy Izabella dwa i pół metra na cztery. Czyli troszeczkę może być za krótka na tą przyczepę, ale na szczęście mam też swoją, więc rozłożymy dwie. Najpierw weźmiemy tą przed wejściem, żeby było czysto, a potem tam, gdzie będzie błoto, to rozłożę tą moją.
Oh, I want you. Can't you see? I want you. I believe, 'cause I want you. Here with me, I'm gonna
No jak widzicie mamy. Starczyła do połowy, ale tutaj planuję mieć przedsionek nad wejściem, więc jest dobrze. Drugą matę położymy w ten sposób i zrobimy sobie taką elkę, bo wejście będziemy mieli tutaj. Postawimy podeścik, żeby dzieci już mogły wchodzić. I gotowe. Dobra, ale nie pokazałem wam, gdzie jesteśmy w ogóle. Chodźcie, tutaj jest morze.
I don't need another love. Yeah. We do this every day. We do this love for life.
Taką mamy plażę.
You got a
dwadzieścia metrów od przyczepy. Jest pięknie. Jest gorąco. Zobaczmy temperatury. Na dworze mamy dwadzieścia osiem i pół, a w przyczepie dwadzieścia osiem. Naprawdę przygrzewa dzisiaj.
Dzieci już się kąpały w morzu. Ja jeszcze nie zdążyłem, bo od rana montowałem wam vloga. A teraz idę się wykąpać, ogolić i już mam wolne popołudnie. Ale najpierw dzieciom robimy kanapki. Tutaj w Grecji są takie fajne kółeczka do kupienia. Takie same, jakie były w Norwegii. Zobaczcie, tu mamy, tu mamy pszenne kółeczko, tylko ma takie dziurki fajne. A tutaj mamy pszenno kukurydziane. Różni się tym, że jest po prostu bardziej żółte. Nie wiem, które lepsze. To jest takie bardziej twarde, a to jest takie bardziej słodkie.
See that you don't realize, and that's what made me fall in love. 'Cause you got
Powiem wam, że vloga już dawno skończyłem i wyrenderowałem. Najgorzej jest tutaj z internetem. Nie wiem, czy tutaj ta góra, która tam jest, ta skarpa nas zasłania od anteny, ale ładuję wam vloga. E, no i tutaj jest Wi-Fi na kempingu, ale bardzo, bardzo słabe. Ładuję to na naszym internecie. No i co? Po prostu się dłuży. Na telefonie mam tylko jedną kreseczkę sygnału G S M, więc jest troszeczkę słabo. Ale w inny dzień pochodzę po kempingu i poszukam dobrego zasięgu. A na razie idziemy z Kasią na zachód słońca na plażę, bo zapowiada się ciekawie. Pokażę wam, a Kasia dojdzie. Hello, idzie ze mną Szymuś. Idziemy? Chodźmy. Zobaczcie, jak pięknie. Podejrzewam, że ta woda jest tutaj taka ciepła, ponieważ to jest taka wielka zatoka. Pamiętam, w Hiszpanii jak się kąpałem o tej porze, to woda była bardzo zimna, a tutaj naprawdę jest przyjemna. A teraz przyjechaliśmy do naszego supermarketu. Od tej pory tutaj będziemy sobie robić zakupy przez kilka tygodni. Chodźcie, zobaczymy więc.
Kocham was wszystkich widzowie.
<laughs> Idziemy wam kupić po lizaku. Wszystkim.
Ale to będzie dużo kosztować.
Tak, to będzie ile subskrybentów? trzysta osiemdziesiąt tysięcy. No i zobaczcie, tutaj możemy kupić jakieś takie suszone kwiatki i warzywka. Ogólnie tak ciasno. Taki prywatny sklepik. Tu jest jedzenie dla psów na kilogramy.
To a możemy kupić jakiś sok, wiesz, duży.
Takiej własnej roboty. I zobaczcie, kupiliśmy sobie soczki.
Pyszne? A mogę ja twojego też?
Pyszne, truskawkowe. A ja sobie też kupiłem soczek. Tutaj pokażę wam teraz takie ujęcie. Była tam półka z własnej roboty winem i były różne, kwaśne, słodkie, półsłodkie, wytrawne. I Kasia lubi y, takie słodkawe, więc wzięliśmy właśnie takie. Kosztuje trzy dwadzieścia euro. Zobaczymy, jak to będzie smakować. Fajne. Sprzedają właśnie w takich plastikowych butelkach. Słuchajcie, napijemy się tego tutaj. Nie mogę się doczekać smaku.
Nie ma pestki, mama.
Ojoj. Przypomniały mi się młodzieńcze lata. Taki jabol patykiem pisany.
Here with me, I'm gonna go crazy. I'm gonna go crazy for love.